Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w nine one one Operator. Moi drodzy, to dalej jeszcze jest u mnie wersja pre-release, mimo że u was już jest dzień po premierze. No ale musiałem nagrywać zawczasu, a poza tym doczytałem się, że teoretycznie wersja końcowa nie powinna się różnić jakoś znacząco, oprócz usuwania jakichś tam bugów e, z wersją finalną. Wersja pre-release nie będzie się różniła w stosunku do wersji finalnej jakoś bardzo. Chociaż, no właśnie, już widzieliście, doczytywało jakoś tak w spowolnionym tempie <laughs> te wszystkie rzeczy, więc dalej gramy w Kapolei. Na razie nie przechodzimy nigdzie dalej, bo chcemy przede wszystkim, może uda nam się zdobyć przynajmniej tych sto punktów reputacji. I potem jak uda nam się zdobyć tych sto punktów reputacji, to może wtedy zagramy sobie w jakąś customową na przykład planszę. Tylko jak znam życie, customowa plansza oznacza, że tam będzie o wiele więcej rzeczy do zrobienia naraz. Jak znam życie, nie wiem jak to będzie. Sugerowaliście różne miasta, nie musicie na razie tego robić, więc nie prosiłbym, żebyście mi nie zaspamowywali teraz komentarzy w prośbach o miasta. Będę rozważał to w odpowiednim momencie, więc po prostu poczekajcie na odpowiedni czas, kiedy będę was o to prosił. Widziałem tam Sosnowiec, widziałem, żebym zagrał w Radomiu. <laughs> I, i coś tam jeszcze, były jakieś inne miasta, pamiętam. Dobra, zostawmy to. Czyli co, mamy teraz gotówki troszkę jeszcze. To może byśmy skupili się na tym, żeby tutaj uzupełnić zapasy braku y, naszych funkcjonariuszy. Tak, bo potrzebujemy przynajmniej jeszcze dwóch funkcjonariuszy policji. Źle nam poszło poprzednim razem. Zaraz będę tłumaczył, co tak naprawdę się wydarzyło, to co widziałem, że pisaliście w komentarzach, a do tego jeszcze to, co udało mi się nawet już podczas... Em, to, co mi się udało jeszcze podczas... Czego? Podczas montażu odkryć. Dobra, jeszcze jednego potrzebujemy, tylko widzę, że... A tu jest całkiem niezły koleś. Andrew Roberts jest też całkiem spoko. Też możemy go zatrudnić. Mamy w razie czego dwóch rezerwowych policjantów też, tak? Gdzieś to teraz są ranni, więc niestety, ale będą musieli odczekać swoje. Mamy jeszcze trochę kasy. Może byśmy jakiegoś dodatkowego strażaka na przykład, albo może medyka? A czy ja mogę wrzucić policjanta na przykład jako... Nie mogę wrzucić policjanta jako medyka. Mogę wrzucić policjanta do jednostki medycznej. To jest interesujące. Ha! Można taką, taką, to takie, taką, taką opcję można zrobić, to ciekawe. Dobra, chyba nie dałem im, rzeczywiście nie dałem im jeszcze pistoletów. Tak, zauważyliście, to też jest ciekawe, że pistolet kosztuje tysiąc, kamizelka tysiąc pięćset, apteczka trzy tysiące, dziwne te ceny są, nie? No ale to tak, taki wymóg gry, tak? Kupię dwie, niech będą dwie kamizelki jeszcze, to każdy niech będzie tu miał po jednej, o. Przecież w sumie kto, kto dla mnie się bardziej liczy? Ten, kto ma lepszą celność, więc temu dam. <laughs> Dla mnie istotniejszy. Ten ma jak? Ten ma jakie statystyki? Ten w ogóle ma prowadzenie kiepskie, ale ma celność lepszą, więc wolałbym tego z celnością jednak ochraniać bardziej. No nie, to w sumie nie ma większego znaczenia, wydaje mi się, że tu nie ma się co już bawić. Nie stać nas na nic więcej, nie chcemy na razie kupować kolejnego żadnego medyka, ani Ani strażaka na razie, może w przyszłym odcinku, w przyszłym, w przyszłym podejściu. Rozmieść jednostki, moi drodzy. Czyli od razu rozpoczynamy dyżur, ta sama mapka. Mamy reputacji punktów siedem, także kiepsko. Drugi dzień dyżuru lecimy, moi drodzy. I teraz mam nadzieję, że wszystko się już uda zrobić perfekcyjnie jak trzeba. Spowalniamy sobie czas, mamy nowe zgłoszenie. Amputowana kończyna. Kończyna została ucięta przy pracy z ciężką maszynerią. Potrzebna pomoc medyczna. No to lecimy. Już jedna pomoc medyczna jedzie w drodze jest. Możemy z powrotem przyspieszyć. Czy tu mogę jedynki, dwójki? Średnio, widzę. A powiem wam szczerze, średnio. Mogę tylko... Aha, pauza to to nie... Pa, P to jest pauza. Okej, jak jest pauza, to pauzuje mi całość. Szkoda, że jeden, dwa, trzy, cztery nie działa. Kurczę, powinno. Powinny być tutaj przypisane klawisze jeden, dwa, trzy, cztery. Może jakieś inne klawisze. No poczekajcie. Czy mogę to sprawdzić? Gdzie tu w ogóle są opcje? O kurde! Nie mogę wejść do opcji, dopóki... <laughs> Nie mogę wejść do opcji? Serio? Podczas gry? No bez jaj. Dobra, zobaczmy telefon.
nine one one, what's your emergency?
I want to report a fire.
So what's on fire?
Some garbage.
Where are you, sir?
In front of...
So is the garbage in some sort of container or a trash bin?
A large dumpster is burning.
All right, so how big is the fire?
It's hard to tell. There, there's a lot of smoke.
The fire department is on the way.
Okay, goodbye.
Palący się śmietnik. No, powiedziałbym szczerze, że palący się śmietnik nie jest do końca perfekcyjną rzeczą, nie taką rzeczą, którą chciałbym robić, ale właśnie. Tutaj mamy kolejne zgłoszenie, proszę bardzo. Interwencja, pożar. Kontener, ko-, kolejny kontener? O! Dlaczego do tego kontenera podeszli policjanci? Ej? Powiedzcie mi, dlaczego oni tu podjechali? Ej, kto im kazał w ogóle? I, i kolejny? A może to się... Okej. Jakimś cudem... Dziwna rzecz. Widzieliście? Policjanci uznali, że podjadą i zgaszą kontener ze śmieciami. Co? Co się wydarzyło? W ogóle sami się podczepili również pod, pod event. Właśnie. No i największym problemem jest też to, proszę bardzo, rozwiązaliśmy, więc jest pięknie, ale mamy reputację pięć, a mieliśmy reputację siedem. Nie? Nie było tak? Czy to chodzi, że to się wyzerowało teraz od zera liczę, bo już nie wiem. W każdym razie czasami mogę nie trafić. Zatrzymam grę, żeby wam o tym opowiedzieć. Czasami może się zdarzyć, że e, wysyłając jednostkę nie trafię. Albo na przykład trafię, a ona nie do końca jest zaznaczona w danym, w danym jakby evencie. To jest bardzo ważne, żeby sprawdzać, jakie jednostki są w danym evencie, żeby tutaj, na takim panelu, który się pojawia, jak będzie tu info, żeby tam zwracać uwagę, jakie jednostki faktycznie są przyczepione do danego zgłoszenia. Kradzież samochodu. Dobra, no to lecimy i jedziemy na niego. Proszę bardzo, teraz jesteśmy w stanie już zainterweniować. Także tu jedziemy, tu bardzo ładnie. Telefon.
nine one one, what's your emergency?
Good evening. I have a problem with my daughter. She's screaming, breaking things, completely out of control.
Is your daughter hurt?
No.
Where are you calling from?
We live at...
All right, ma'am, what's happening?
I just can't calm her down. She's pulling my hair. She's almost my height.
How old is your daughter?
fourteen.
<laughs>
Ma'am, it doesn't sound like a nine one one situation. Please deal with your daughter yourself or call the education support.
But how? She breaks everything in her room. Send someone in. I need help.
No i teraz pytanie. No nie chcę jej... Dobra, niech będzie.
All right, ma'am, I'll send an officer by.
Thank you. Bye.
Niech będzie. Niech policjant zobaczy, o co tam chodzi, bo tam mi się nie podoba. Czy tutaj zakuwają go w kajdanki. Widzicie, trochę to potrwa, jak widzicie. Bardzo powoli tutaj to wszystko spada. Jonathan zajmuje się Jonathanem. Okej. No nie wiem, czy to celność jest tutaj ważna w takim przypadku. Dobra. Wydaje mi się, że trzeba rozstawić jakoś tak te jednostki straży pożarnej, bo możemy je rozstawiać jak chcemy. Tak, żeby mniej więcej, bo widzę, że jednostki tutaj nie patrolują. To niby ma patrol, ale on wcale nie jeździ. O, nowe zgłoszenie. Przemyt narkotyków. Dobra, no to musi zająć się jednostka, jednostka policyjna z czterema miejscami. Już na razie dobrą, dobrą jednostkę taką, za bardziej przykoks-, za bardzo przykokszoną jednostkę wysyłam do takiego błahego, błahego incydentu, ale gość ma broń, widzicie? Przynajmniej dzięki temu szybko sobie z nim poradzą, bo jest dużo ludzi, więc może, wiecie, to też przyspiesza, mam nadzieję. No ale pojawią się tutaj czasami takie nielogiczne małe rzeczy, no.
nine one one, what's your emergency? If you can't talk, please press any digit on your phone, okay?
Mhm.
Hello? Is anyone there?
Okej.
Hello, sir. We got a nine one one call from your phone. Do you have an emergency?
Uh, well, excuse me, it's my phone. I accidentally called nine one one.
Świetnie.
Sir, are you having an emergency?
No, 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 I'm not.
Please lock your phone and make sure you won't call nine one one by accident again, okay? That way you won't take up an emergency line for more important calls.
Uh, of course, I'm, I'm sorry.
<laughs> Widzieliście? Mieliśmy po prostu e, problem z tym. Z jakimś gościem, który po prostu sobie tutaj włączył telefon przez przypadek. Drzewo na drodze. Okej, jesteśmy blisko, więc możemy wysłać. Jest spoko, mamy tu dwie karetki. Wszystkie karetki sobie widzicie, jak teraz jest spokojnie? Zobaczcie, jak to, jak, jaka to jest duża różnica. Oczywiście ta moje błędy w poprzedniej... Znaczy, to było moim błędem, że ja nie zauważyłem, że dwie rzeczy tak naprawdę miały policję e, i cały czas czekały na karetkę. Wydawało mi się, że karetka tam powinna być, ale jej nie było, więc to rzeczywiście było moje niedopatrzenie. Trochę wynikające moim zdaniem z nie, nie do końca czytelności interfejsu. Wojna gangów. Interwencja. Bardzo dobrze, mi tam przeskoczyło. Pomoc medyczna. Ło, pięciu uzbrojonych. O kurcze, dobra. To wysyłam aż dwa patrole. W takim wypadku.
Wysyłam też karetkę, skoro są, jest wojna gangów. Oj, tutaj może być ciekawie. Wiecie co? A gdybym tak wysłał wszystkie, znaczy na razie przesunę tego tutaj na środek, żeby bliżej, bliżej tutaj zwracał uwagę na to, co się dzieje. Co mamy? Dealer narkotyków. No dobra, to już wiemy, że dealerem zajmiemy się tu. Natomiast tutaj muszę prawdopodobnie jeszcze, jeszcze jedną karetkę tam wyślę, żeby była blisko. Tak. Tutaj chyba ona, ona już może jechać do celu, jeszcze raz się upewnię, że jedzie do celu. Okej, mam też telefon przy okazji.
nine one one, what's your emergency?
Hi, there's an unconscious man here.
Where are you calling from?
Around...
Dobra, poczekajcie, bo teraz skoro jest jakiś ranny, to poleci tam.
Hello?
Did you see him pass out?
Yeah, I saw him falling.
Does he have a pulse? Is he breathing?
Wait a second. Oh, God, he's not breathing.
Do you know how to perform C P R?
Yes, I'm on it.
Great. Continue until the ambulance arrives.
Hurry!
Dobra, czy mamy gościa? Na szczęście babka potrafiła zrobić C P R, więc jest świetnie. Więc możemy już tutaj, prawda, e, zainterweniować. Natomiast tutaj widzę, że coś jest znowu. Zranienie ostrym narzędziem, okej. Ostrym narzędziem, czyli co? On jedzie tu do celu. Powiem szczerze. No dobra, to jedziemy tu. Okej. No i są strzały. O Jezu, wojny gangów. O masakra. Tu jest... Czy to był, czy to był policjant? Ale czy to jest policjant od nas? Chyba zabrali jednego policjanta od nas. Zobaczcie, może jako zakładnika. Sprawa rozwiązana? O kurde, tutaj się naprawdę dzieją, dzieją, dzieją nie, niezłe rzeczy. Co my tutaj mamy? Napad z bronią. O kurde. Podejrzani trzech prawdopodobnie z bronią. To teraz musi to poczekać, bo nie mam za bardzo ludzi. Dobra, jedziemy tu. Tutaj jedziemy, tutaj jedziemy, moi drodzy, bo to jest potrzebne. Dobra, ten jedzie tam, no musi, okej. Tutaj przyjmą zgłoszenie. A tu prawdopodobnie, aha. Czyli co? Ataki się pokończyły, teraz muszę wysłać tam cały czas jednostki policji. Jednostki... Dobra, to nie, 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 nie jedź tam już, jedź tutaj. Tylko coś mi się wydaje, że to może być słaby pomysł. Mamy jeszcze jedno zgłoszenie. Stosowanie narkotyków. Zranienie ostrym narzędziem. Tutaj widzę, że udzielają pomocy. Sprawa rozwiązana. Dobra, to jedź tutaj. No to mam stosowanie narkotyków. Już się robi gorąco. Bo szczerze mówiąc... Czekajcie, czy on może tutaj pojechać tu? Odbierzmy telefon.
nine one one, what's your emergency?
Hello? Uh, I would like to report a robbery.
Where did this happen?
Around
How long ago did this happen?
yesterday evening, on my way back home.
The nine one one line is for immediate emergencies, not for something that happened in the past.
But they took my wallet and my phone.
I want you to go to your nearest police station and report the crime there, okay?
But they... Oh, all right, whatever.
No i w sumie słusznie. To prawda. Nie będziemy się zajmować takimi rzeczami.
Dobra, a jest chyba jeszcze jedną potrzebuję tu wysłać karetkę. Tak mi się wydaje, że tu trzeba kilka karetek wysłać. E, tu mamy problem jaki? Zranienie ostrym narzędziem. Nie mamy żadnej... Przydałaby się kolejna karetka tutaj do kupienia, nie? Bo jednak wydaje się, że nagle wszystko jest ok, a potem się okazuje, że jest problem. Zobaczcie, tu jeszcze muszą przynajmniej trzy, trzy karetki podjechać, żeby mogli zabrać wszystkich rannych, w tym chyba jednego policjanta, z tego co widzę. Pod ostrzałem. Świetnie. I zraniony kolejny. Co oni tu mają? Noże. O Boże. O Boże, mają noże. O masakra, widzicie? Tu prawdopodobnie też muszą poczekać na... O jest, dobra, tutaj od razu wysyłam. Nie, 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 nie wiem, co to jest nawet.
nine one one, what's your emergency?
Hello? My stomach hurts really bad.
So how long have you had this stomach pain?
I've been feeling awful since this morning, and it feels like it's getting worse by the hour.
All right, does anything else hurt?
No, I can't feel anything except the pain in my belly.
Have you eaten anything unusual lately, sir?
Uh, I don't know. I ate a burrito. I don't know if it counts as unusual.
Dobra.
Are you sure about the quality of the food that you had? Uh, maybe you have indigestion.
It's not about the food.
Probably there's nothing to worry about. Although, I think you should contact your doctor if the pain doesn't go away.
Seriously? I knew I could go to the doctor before I called you. Thanks for nothing.
Olewamy gościa. Dostałem jeszcze dwa punkty reputacji mimo wszystko za to, widzę. A co tu się w ogóle dzieje? Kot na drzewie. O, świetnie! Kota będę raso- ratował. Rasował? Ratował. Dobra, zranienie ostrym narzędziem. Tutaj widzę, że tu jest jedna już karetka, tam już, już udziela wsparcia, ale tutaj widzicie, jest mnóstwo innych osób, które potrzebują pomocy. Tutaj, o jest, i też zobaczcie. No dobra, to też potrzebuję wszystko ambulansu. Kurde, ileż tu moich policjantów teraz dostaje w papę, bym powiedział. Całkiem, całkiem ostro się tu dzieje. Chcę zakończyć jak najszybciej tę akcję, tu potrzebuję jeszcze dwóch ambulansów. Kurczę. I jeszcze jeden jest zgłoszenie. Tu proszę bardzo, jeszcze przekroczenie prędkości. Straciłem dużo punktów reputacji w którymś momencie, nie wiem dlaczego. Chyba coś, czegoś nie rozwiązałem w takim wypadku, no ale co mogę zrobić, no? Nic nie mogę zrobić. Mogę tylko jeszcze jedną karetkę tu wysłać. Jeszcze jeden telefon.
nine one one, what's your emergency?
Hello? There are some guys here fighting. Can you do something about it?
How many of them are there?
Four men are fighting.
Did you see if they had any weapons?
One of them picked up some kind of club.
Is anybody injured?
It's hard to tell, but one of them has taken a lot of punches. I just can't believe he's still standing after that.
Can you give me a precise address of the incident?
Yes, of course. It's at
I'm sending emergency services right now.
Thank you. Bye.
No, chyba jednak nieprędko tam coś wyślę. Tu mamy co jeszcze? Przedawkowanie narkotyków. A mi cały czas jest tu potrzebna pomoc. Jeszcze jeden, jeszcze jedna karetka, jeszcze jedną karetkę muszę tam wysłać. Co tu się dzieje? Tutaj karetka jest zablokowana, żeby było ciekawiej, bo potrzebny jest tam wóz policyjny. Dobra, jedziesz, ale na, na prędkości koleś tam jedziesz. No kurde. Powiem wam szczerze, może się okazać, że nie zdążę nad tego wszystkiego zrobić. Widzicie, mam mnóstwo zgłoszeń, to nie da się. Ale widzicie, było tak spokojnie, nagle jeb. Nagle jeb po prostu wszystko naraz. Wszystko naraz. I się zrobił ambaras. Potrzebuję... Kurde, no potrzebowałbym, nie wiem, karetki. Kolejnej. Ale to niesamowite, ta wojna gangów tak naprawdę zepsuła wszystko, tak? Jak sami widzicie. Wszystko po prostu skiełbasiła. Niech oni tu pojadą szybciej, bo ja muszę wysłać jeszcze na to zlecenie drugie. Mi się wydaje, że zaraz nie zdążę. Tę karetkę mam też zablokowaną też, widzicie, przez to. Dobra, jedziesz tutaj, bo tu jest... Co tu jest? Stosowanie narkotyków? Nie, tu jest przedawkowanie narkotyków. Dobra. Okej, działajcie panowie, bo mi tutaj jesteście potrzebni, więc proszę... O! Świetnie. Dobra, zatrzymamy to teraz, bo teraz muszę rozdzielić dobrze jednostki. Czyli tak. Tutaj mamy... O kurcze! <gasps> Jed... Dlatego reputacja pewnie spadła. Zobaczcie, funkcjonariusz zginął. Po prostu funkcjonariusz zginął. O kurde, no niedobrze, powiem szczerze. Gdzie jedzie ten? Ten jedzie tu. Ten może jeszcze pojechać pod tego gościa tutaj. Tu mamy, tu mamy trzech zranionych. Dobra, to niech ten jedzie tutaj w takim przypadku tą karetką. I niech zabierze ich tu kilka. Dobra, czyli tak, tutaj... Tu się coś dzieje, czy tutaj potrzebuję dwóch, dwóch ludzi. Czy mam jakiś radiowóz z dwoma ludźmi? Kurczę, teraz po jednym jest. Żeby było ciekawiej. Eee, interwencja, nie interesuje mnie ta interwencja, ile to jest? Załoga cztery, załoga jeden, okej. No to poczwórną załogę muszę wysłać tutaj. W takim wypadku. To nie ten przycisk. Okej. Robimy to w ten sposób na razie. O rany. Czekaj. <laughs> O kurde. No i tego gościa chyba niestety musimy olać. Mandaciko, mandaciko niestety... Nie, nie, nie uda nam się mandaciku ogarnąć, bo jak widzicie jest tu inna akcja. Tu się, tu się goście biją. Też ciężko tu wysłać kogokolwiek. Tracę ludzi! No normalnie tracę ludzi. Jeden już zginął. Niestety, policjant na służbie. Wysłałem za mało ludzi. Niestety tutaj. A widzicie, czyli też mogą nam ludzie ginąć. Po prostu. I tyle. I trzeba na to, trzeba na to zwracać uwagę. Tutaj widzę, że po prostu czekają na pomoc medyczną, tylko że coraz gorzej jest. Właśnie, może apteczki by się przydały policjantom też przy okazji. Może jakąś pierwszą pomoc by mogli udzielić, wtedy, wtedy może byłoby łatwiej. Znaczy, mamy tutaj wozy strażackie, które teoretycznie nie są aż tak potrzebne. Dobra, mam jeszcze jedną, poli- jeszcze jedną policję, to pojedę tutaj. Skoro mam jeszcze ten wóz policyjny. Może jeszcze zdążę.
Wiadomo, ile jeszcze ta gra będzie trwała tak naprawdę, nie? Ile tu mamy rannych? Tu mamy dużo rannych, więc może ten też pojedzie tutaj do tych rannych. Żeby za- załatwić. Dwie karetki będą tutaj, to może dwie karetki od razu ogarną dwóch ludzi tu. Napad z bronią, no właśnie. No niestety jeden nie przeżył, znaczy nie przeżył ten, co nie miał kamizelki. Koniecznie muszę wszystkich policjantów uzbroić w kamizelki, bo inaczej będzie naprawdę kiepsko, bym powiedział. Dobra, tu jest wolna karetka, tu się ludzie biją, bo wydaje mi się, że karetka może tu też się przydać. Więc ją tam wyślę. Mamy kolejną policję, ale teraz już nie jest to potrzebne. Dobra, tutaj karetka zabrała jednego, tu karetka... Aha! No właśnie, tu jeszcze jedna karetka jest potrzebna. To tu niech jedzie. Tu jest ważne, bo tu jeszcze nie wiem, co się będzie działo. Tak widzicie, ogólnie dzień się skończył, tak? Już, już nie będzie, tak naprawdę to, się, to oznacza, że nie będzie więcej już zgłoszeń. Ale znaczy napad z bronią już trwa już sześć minut. To w przeliczeniu to na pewno będzie więcej niż sześć minut, tak? Dobra, tu dwie karetki jadą. Przydałoby się, kurde, jakieś szybsze karetki. To w ogóle, żeby było ciekawiej. Co to jest? Aha! Martwy. Czyli nie uratowaliśmy jakiegoś gościa, który był ranny, bo już niestety zmarł pewnie z wykrwawienia. Ten cały czas tutaj stoi, zajmuje się Erika Lu martwy, okej. Jedzie karetka. No niestety, no niestety nie, jest, nie byłem w stanie wszystkiego ogarnąć najwyraźniej. Co my tu mamy? Eee, o, jest w ogóle też jeszcze Jason Walker jest ranny, dobra. Ale to jest też rzeczywiście akcja dla policji. Uczestnik bójki. Tu jest koleś spisany, ale widzicie, że to wolno działa wszystko. Tak czy siak będę potrzebował, e, potrzebował jeszcze jednego wozu policyjnego. No także widzicie, no ta gra potrafi na początku e, jakby omamić nas, że wszystko jest spokojnie, wszystko jest okej, a nagle jeb! Zrzuca nas po prostu w wojnę gangów, jakieś strzelin, strzelaniny. To moim zdaniem jest troszeczkę... No nie wiem, no ja uważam, że to jest, jeżeli chodzi o początek rozgrywki, to trochę dziwnie jest w takim wypadku rozwiązana sprawa... E, dziwnie jest rozwiązana sprawa z algorytmem, bo nie powinno, powinno to tak myśleć, żeby wymieszać te trudne akcje z łatwymi akcjami. Tu miałem na początku dużo łatwych, a, a potem kurde trzy trudne, gdzie już nie starczało mi nawet kurczę karetek i wszystkich innych rzeczy, tak? Więc no czuję, że po prostu mogłoby to być bardziej, mniej, mniej karalnie rozwiązane, tak? Znaczy mniejsze kary mogłyby być za te wszystkie akcje tu. No ale cóż, no, no tak wyszło, tak? Karetkę mogę gdzieś postawić w klusowym miejscu. I tak naprawdę teraz tutaj musimy rozwiązać, rozwiązać te rzeczy. Więc na dobrą sprawę to już możemy przyspieszyć, bo to została ostatnia rzecz. Więc możemy już ją dać na super szybko. Tu już wszyscy stoją, tu już się nic nie dzieje. Spisano. No i zobaczmy, jak, jak to podsumuję. Dostałem dwa achievementy. Purple Heart i Sacrifice Medal. Jeszcze z literówką, bo było Sacrifice. No i zobaczcie.
Członkowie zespołu, ale nie ma o tym, że martwy, żeby było ciekawiej. Nie ma o tym, że, jest, że byli martwi, to interesujące. Ciężko ranny, ciężko ranny, umarł, a nie, przepraszam, jest. Marek Mels niestety, niestety zmarł. Ten człowiek zespołu jest na urlopie zdrowotnym przez następującą liczbę dni jedenaście? Nie można go teraz... <laughs> Czyli co, po jedenastu dniach w, w, w niebo... Jak to się mówi? Zostanie przywrócony do życia? Z nieba, z nieba stąpi? Wskrzesi go ktoś, kurczę? Jakimś specjalnym spelem za plus dwadzieścia do, do nie wiem czego nawet. Do, do świętości, tak? Dobra, zobaczmy, jak to wszystko wygląda tutaj. Przekroczenie prędkości, zgubiono lokalizację, napad z bronią, dostaliśmy minus siedemnaście. Bo dlatego, że ranny, ranny, zgłoszono jako martwą. Okej. Czyli tutaj dostaliśmy mnóstwo kar za to zgłoszenie, że napad z bronią okazał się nieefektywny, tak? Bo, bo poginęli mimo. Czyli widzicie, czasami lepiej nie brać w ogóle zgłoszenia i trudno, niż jechać tam nie do końca przystosowaną ekipą, bo widzicie, jak to się może skończyć. Przedawkowanie dziewięć. Nie, przepraszam, zranienie ostrym narzędziem. To jest przedawnione, nie przedawkowanie, <laughs> źle przeczytałem. No i mamy znowu dużo zespołu, zobaczcie, rannego. Znowu będę musiał kupować kolejnych ludzi. A powiem szczerze, że chyba nie mam wystarczająco dużo kasy, więc teoretycznie średnio. Powiem szczerze, teoretycznie, znaczy to chyba zostały rzeczy z tych policjantów, teoretycznie rzeczywiście jest średnio, jeśli chodzi o, e, o nasze, o, o efekty naszych działań, jak widzicie. Powiem szczerze, no, no gra mnie nie rozpieszcza tutaj na pewno. Po co sobie kupiłem kolejnego medyka w takim wypadku? Nie mam pojęcia. Czyli co? Czyli musielibyśmy kupić... O Jezu, to jest strasznie, strasznie kiepski, jeśli chodzi o celność. Tu mamy w ogóle jakieś mega kiepskie ludzie są. Powiem szczerze, ogólnie, ogólnie nie wyszło, tak? Ogólnie nie wyszło. Mam tutaj bardzo niską reputację. Statystyki tutaj pokażą się. A, statystyki poprzednio, tak? Yy, finanse, no widzicie, pensje, grzywne, nie udało się żadnej nagrody. dziewięć tysięcy zarobiliśmy, minus pensję, mamy pięć tysięcy. Jakim cudem mi się wtedy udało? Może dostałem jakiś bonus za rozwiązanie wszystkich zadań wtedy, że miałem aż tak dużo tej kasy. No w każdym razie wydaje mi się, że poszło mi źle. Tak, chcę wrócić do menu głównego. Nie wiem, czy przypadkiem nie powinienem właśnie sobie zresetować tego od samego początku, bo jak sami widzicie, poszło mi źle. No to takie dwie pierwsze jakby... Szkoda też, że nie widzę, ile mam tu reputacji. Dlaczego to nie jest podkreślone, ile mam reputacji? Jak sobie wystartuję, to nie będę widział chyba tej reputacji. Czy będę musiał, muszę wystartować z dniem, żeby zobaczyć prawdopodobnie, e, żeby zobaczyć, jak wygląda mój stan reputacyjny. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak? Kontynuuj. Widzę tu jakąś reputację gdzieś? Chyba nie widzę żadnej reputacji, żeby było ciekawie. Statystyki. Tu widać reputację? Ostatni dyżur ogólny. Jest tutaj reputacja grzywny.
Nierozwiązane raporty, dyżury ukaranych mandatem, zatrzymanych, zmarłych, wyleczonych, reputacja. A jest, piętnaście. Okej, dobra, tu jest reputacja napisana, ale... No to piętnaście po dwóch dyżurach, to powiem szczerze, że jest średnio. <laughs> I jeszcze tak kiepsko nam poszło, że nam wszyscy poginęli. Coś mi się wydaje, że to po prostu to jest już... To jest już moment, kiedy powinniśmy to zresetować, tak? Niestety. Więc moi drodzy, ja oczywiście będę widocznie, spróbuję od samego początku, może kiedyś, może po prostu sobie rozpoczniemy jakąś grę dowolną z dowolnego jakiegoś tam miasta, tak? Piszecie, że kurde Sosnowiec mam, mam, mam ogarnąć, więc może rzeczywiście jakimś Sosnowcem polecimy. <laughs> Zobaczmy, czy jest mapa Sosnowca w ogóle? Jest mapa Sosnowca, o kurde! Wyszukuj małe miasta. A co się stanie, jak teraz to zrobimy? Już jest na moich mapach. Sosnowiec wydaje się cholernie duży. Jak znam życie. I, i, i jeżdżenie po nim byłoby dość problematyczne. Tak coś czuję. No w każdym razie, moi drodzy, no jak wam się podobało, to zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Coś czuję, że jeszcze, że, że ta gra nie jest perfekcyjna. Coś czuję, że... No, nie mam z niej fanu. Pierwsza misja, pierwsza kariera, a ja już dostałem tak mocno po dupie, że aż mi się odechciało, tak naprawdę. Powiem szczerze, no odechciało mi się, no na pewno odechciało mi się tę karierę, karierę, karierę lecieć, więc wolałbym to zresetować i od początku jeszcze raz zacząć. Także, no nie wiem, jestem, jestem rozbity, jeśli chodzi o, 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 o tę grę. Może spróbujmy jeszcze raz na przykład karierę, tylko że to też jest problemem to, że no, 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 no cały czas będziemy działać na jednym mieście. Fajnie byłoby, gdyby na przykład każde, każdy dyżur był na przykład z innego miasta. To byłoby bardziej jakoś rozbudowane, skoro jest aż tak duża rozpiętość miast. Oczywiście, że możemy sobie zaczynać wszystko, grę dowolną od nowa i sobie szukać, wyszukiwać małych miast też przy okazji. A co się stanie, jak usuniemy Sosnowiec i wpiszę Sosnowiec, ale wyszukuj małe miasta? Czy to w takim wypadku wyszuka Sosnowca, ale z mniejszą, ze zmniejszoną mapą? No nie. No jestem ciekaw w takim wypadku, jak to będzie działać. Sosnowiec jest całkiem dużym. Dużym miastem. Trzeba będzie znaleźć jakieś małe miasteczko na start, tak? Dobra, już nie przedłużam. Dziękuję wam bardzo za obecność w tym odcinku. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym wszystkim, bo ja jestem cały czas jeszcze rozbity. Może w komentarzach pokuszę się o jakąś większą opinię. Także trzymajcie się, wielka piona i do zobaczenia w innych odcinkach na Staszku i Graszku. Cześć!